Premier Tusk będzie tutaj, że tak powiem, utrudniał pracę rządu i w ogóle całej Polski, z prezydentem włącznie.
Niemcy zobaczyli, że nie wszystko im wolno, bo obywatele w swoje ręce to biorą.
Myślę sobie, że z Nawrockim będą mieli kłopot, dlatego że to jest, mam jedynie polskie sprawy i do widzenia, to jest taki młodszy Jakubiak.
Trudne czasy przed nami, bo rządu jak widać nie mamy, a na krzywą brzozę to i koza wskoczy, więc myślę, że będą nas ćwiczyli z każdej strony.
Uszanowanie, młodzi. Wujek znowu w akcji. Lampa jak jasny gwint, więc otwieram drugie piwko, bo ktoś musi się przyjrzeć temu politycznemu cyrkowi. Dzisiaj na ruszt bierzemy wypowiedzi Jakubiaka, który, trzeba przyznać, słusznie punktuje obecną koalicję. On to widzi, on to czuje, on o tym mówi, a wujek z nim. Zanim jednak przejdziemy do sedna, przypominam wam, że jesteście na kanale Kto Wygrał. Więc koniecznie zostawcie lajka i suba, inaczej Sakiewicz ujawni na was taśmy zostawione. No to lecimy z tematem. Przygotujcie się, bo będzie gorąco. Zaczniemy od bardzo poważnego tematu, który jest tragiczny w skutkach i dotyka każdego z nas. Chodzi o to, że polskojęzyczny rząd zobowiązał się do przyjęcia imigrantów i zapewnienia im mieszkań. Według Jakubiaka mają być oni przyjmowani priorytetowo i na specjalnych warunkach.
No z tym mamy problem, dlatego że Polska zdaje się, że zobowiązała się do tego, że każdemu imigrantowi, czy to się komu podoba, czy nie, należy się od 15 do 25 metrów kwadratowych powierzchni mieszkalnej. W dodatku jeszcze my mamy za to płacić, jeszcze mamy im kieszonkowe dać, mamy ich wyżywić i co jeszcze pytam? Szpital za darmo, lekarz za darmo, poza kolejnością. No proszę Państwa, jeżeli prawdą jest to, że na przykład Ukraińcy we Wrocławiu w lotnisku mają odrębne okienka i odrębne kolejki, to to jest dom wariatów.
To jest szokujące, kiedy przypomnimy sobie, że Donald Tusk obiecywał wybudowanie mieszkań komunalnych dla Polaków, a teraz o tym zupełnie cicho. Zamiast tego rząd chce przeprowadzić weryfikację obecnych mieszkańców, co budzi poważne obawy o to, że Polacy mogą stracić swoje miejsca, a na ich miejsce trafią imigranci, którzy budzą poważne obawy o bezpieczeństwo i porządek publiczny. Wiele rodzin czeka latami na swoje komunalne mieszkanie, a teraz może będą czekać jeszcze dłużej, ponieważ Tusk i jego ekipa, zamiast dbać o własnych obywateli, będzie realizować interesy dyktowane z Brukseli. Ich antypolskie działania doprowadziły do tragicznego wydarzenia, które miało miejsce kilka dni temu.
Panie pośle, w Toruniu kilka dni temu 19-letni Wenezuelczyk zaatakował 24-letnią Polkę. Kobieta w ciężkim stanie przebywa w szpitalu.
Wiemy z tych relacji z Torunia, że to był brutalny atak. Czy pośrednio albo w jakiś sposób za to, co wydarzyło się w Toruniu, odpowiada rząd?
A z całą pewnością. To, że skąd on się wziął w ogóle? On sobie przyszedł z zachodniej granicy, nie ze wschodniej.
On przyjechał, jego matka otrzymała dokumenty wizowe, on również te dokumenty w lutym tego roku otrzymał.
No. No więc, proszę Państwa, to jest człowiek, który po pierwsze już dawno powinien być relegowany z Polski. On dawno to powinien, bo on tam miał kłopoty swoje, dlatego że był agresywny, był złodziejem i tak dalej, i tak dalej. No cóż, my musimy zmienić swoje postępowanie. Musimy też wiedzieć, że tutaj powinno być jasne, skąd on został przywieziony, deportacja. Musimy uszczelnić nasze granice, zachodnie również. Bardzo dziękuję panu Bąkiewiczowi za to, że robi wszystko, co może oraz wszystkim zaangażowanym w szczelność granic. Widać, że Niemcy się tego boją. Stąd obecność, proszę państwa, ministra spraw wewnętrznych Niemiec u Błaszczaka, bo Niemcy zobaczyli, że nie wszystko im wolno, bo obywatele w swoje ręce to biorą. Więc ja sądzę, że... A to jakoś cicho o tym, prawda? Cicho jakoś. Więc myślę sobie, że trudne czasy przed nami, bo rządu jak widać nie mamy, a na krzywą brzozę to i koza wskoczy, więc myślę, że będą nas ćwiczyli z każdej strony. A ten przypadek, proszę państwa, niestety, o tym mówimy już od lat, będzie ich więcej. Dlatego, że to są agresywni ludzie, oni są zupełnie wychowywani w innych realiach. U nas męskość jest wadą, a tam męskość jest podstawą. To jest akurat bandyta.
Jakubiak alarmuje o poważnym problemie imigracyjnym, wskazując na niepokojącą sytuację, podkreśla całkowity brak realnych rozwiązań oraz działań, które mogłyby przynieść bezpieczeństwo Polsce i Polakom. W mojej opinii Polska powinna uczyć się na błędach Zachodu. Tam widzimy, jak niektórzy inżynierowie nie chcą pracować, wolą brać socjal, co prowadzi do zaburzenia porządku publicznego oraz zwiększonej liczby przestępstw popełnianych przez uchodźców. Polacy nie chcą drugich Stanów, Francji czy Niemiec. Protesty organizowane na granicy z Niemcami, w których Polacy sprzeciwiają się przerzucaniem nam imigrantów z Niemiec do Polski, są tego jasnym sygnałem. A teraz przejdźmy do sprawy bardziej administracyjnej, która dotyka relacji między rządem a prezydentem. Jakubiak wyraża poważne obawy, że Donald Tusk będzie utrudniał pracę prezydentowi Nawrockiemu z powodu swoich odmiennych wartości, jakie reprezentuje. Takie obawy są niestety uzasadnione.
Premier Tusk będzie tutaj, że tak powiem, utrudniał pracę rządu i w ogóle całej Polski, z prezydentem włącznie, to Polacy się o tym dowiedzą. Myślę, że Nawrocki będzie korzystał z takich narzędzi jak orędzie do narodu. Wtedy i TVN musi puszczać, bo to jest obowiązek ustawowy. Wszystkie media muszą to puszczać, takie orędzie. I proszę Państwa,
Obowiązek to chyba ma tylko media publiczne mają obowiązek. Reszta chyba nie ma obowiązku.
No to to samo, no. Dzisiaj to samo. TVP Info, to ci sami pracownicy. Wszystko to samo. No to niech nie puszcza, no. Ich sprawa. Natomiast z całą pewnością po prawej stronie media prywatne będą puszczały orędzie prezydenta. I on będzie wytyczał, on będzie w Sejmie występował. Myślę sobie, że z Nawrockim będą mieli kłopot, dlatego że to jest, mam jedynie polskie sprawy i do widzenia, to jest taki młodszy Jakubiak.
Tusk już teraz daje mało ustaw do podpisywania obecnemu prezydentowi, a później przez swoje tuby propagandowe ogłasza, że nie ma sensu dawać ich więcej, bo i tak prezydent Duda, będący z opozycyjnego obozu, je zawetuje. To jest absurdalne usprawiedliwienie lenistwa swojego rządu rzekomo złymi zamiarami prezydenta Dudy. Tymczasem prezydent Duda zawetował dotąd zaledwie 6 ustaw od początku tej kadencji rządu. W tym jedną z nich była na przykład obniżka składki zdrowotnej, którą zawetował dosłownie na prośbę koalicjantów Tuska. Więc o czym my mówimy? Premier, zamiast działać, woli zrzucać odpowiedzialność i unikać pracy, wykorzystując pretekst opozycji. Jakubiak wspomniał o jeszcze jednej ważnej rzeczy, która przeszła bez większego echa. Tusk, prowadząc swoją politykę, robi to dokładnie w ten sam sposób, jak było to wcześniej.
Prawda jest taka, że wraca, no matko jedyna. Cóż tu nowego, ja mówiłem, że w tym wieku ludzie się już nie zmieniają. Tusk się już tu nie zmieni. On jaki był, taki jest. Dokładnie. To jest ciągłość władzy, która kiedyś przed rządami PiSu dokładnie to samo nie robiła.
I szczerze mówiąc, trudno się z nim nie zgodzić, bo premier nie wywiązuje się z obietnic i wprowadza w błąd, tak jak robił to wcześniej. Pamiętacie obietnicę 100 konkretów? Okazały się one pustymi słowami. Jego koalicjanci, na przykład Trzecia Droga, obiecywali zwiększyć kwotę wolną od podatku, a to również nie doszło do skutku. Wygląda na to, że największym osiągnięciem całej koalicji jest stworzenie rekordowej liczby stanowisk, aby móc obsadzać tam swoich partyjnych kolegów. Zamiast realnych zmian i spełnionych obietnic mamy rozbudowaną administrację i kolejne etaty dla swoich. Jasno chyba widzicie, co jest prawdziwym priorytetem obecnej władzy. Skoro już jesteśmy przy temacie stanowisk, to Jakubiak dobrze zaznaczył, że rządzący nakupowali więcej limuzyn niż karetek. Widać jak na dłoni, że rząd ma zupełnie inne priorytety niż obiecywał.
Prawda jest taka, że ten rząd nakupował sobie, proszę Państwa, limuzyn więcej jak karetek pogotowia w Polsce. No i tyle. Taka jest prawda. Nie ma co tutaj się awanturować, bo taka jest prawda.
Stołków jest więcej niż było zapisu, A ktoś za to wszystko musi płacić. Oczywiście my, podatnicy. Kasa jest trwoniona w najlepsze, a przecież obiecywali optymalizację rządu. Mieli zwiększyć wydajność, a jednocześnie zmniejszyć wydatki. Tymczasem widzimy rozrzutność, która stoi w jawnej sprzeczności z ich własnymi deklaracjami. Zamiast inwestować w realne potrzeby obywateli, takie jak służba zdrowia, wydają na luksusy i wygodę dla swoich. To jest po prostu kpina z ludzi, którzy ciężko pracują na każdy grosz, a potem widzą, jak ich przedstawicieli popylają nowymi Mercedesami i goszczą się w najlepszych hotelach. Kochani, po dzisiejszym odcinku, w którym rozłożyliśmy na czynniki pierwsze wypowiedzi i działania, które budzą poważne wątpliwości, czas na refleksję. Widzieliśmy, jak bardzo słowa potrafią różnić się od czynów, jak deklaracje o służbie Polsce często ustępują miejsca innym priorytetom, a polityczna kalkulacja zmienia się z dnia na dzień. Rodzi się pytanie, czy po tym wszystkim wy dalej wierzycie Donaldowi Tuskowi i jego ekipie? Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Wasza opinia jest dla nas najważniejsza. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi odsłonami polskiej politycznej rzeczywistości. Do zobaczenia następnym razem.